Witaj w kolejnym odcinku, gdzie pokazuję obsługę programu Artistic Digitizer. W tym odcinku pokażę, w jaki sposób łączyć elementy w jedną całość, jak wycinać fragmenty oraz jak uzyskać część wspólną. Kształty, które widzicie na ekranie, przygotowałam wcześniej i powstały one z funkcji z lewego menu kształty. W jaki sposób one powstają i jak je modyfikować, omówiłam już w poprzednich odcinkach. A teraz przechodzimy o krok dalej i pokażę, w jaki sposób można je modyfikować, kształtować. Aby funkcja kształtowania pojawiła nam się w menu, należy zaznaczyć co najmniej dwa kształty. Tutaj w górnym rogu mam podstawowe dwa kształty, które sobie tutaj skopiowałam i pokażę Wam opcję kształtowania ich. Zacznę od pokazania pierwszej funkcji, która nazywa się Spawaj. Funkcja łączy dwa elementy razem i zwróćcie uwagę, że przejmuje właściwości elementu, który znajduje się na samej górze. Program automatycznie przyjął wypełnienie, jak i kolory elementu, który znajduje się na samej górze. Kolejną funkcją jest wycinanie. Zaznaczam dwa elementy i klikam kształtowanie, wycinaj. I zauważcie, że element górny wycina kształt w elemencie, który znajduje się pod nim. Tutaj po prawej stronie te same elementy, ale są ułożone w innej kolejności. I tutaj również skorzystam z funkcji wycinania, czyli koło wycięło kawałek w prostokącie. Następnie pokażę tworzenie części wspólnej. Powstanie nam ten sam kształt. Jedyna różnica to kolor i właściwości, które program skopiował z elementu. Kopiuję tak jak poprzednio z elementu górnego. Często w korespondencji, czy kontaktując się telefonicznie, pytacie, jak wyciąć otwór w innym elemencie. W moim odczuciu właśnie najłatwiejsze jest wykonanie tego przez wycinanie, czyli tworzymy dwa elementy, układamy jeden na drugim, jakby jeden element wycina otwór w kolejnym. Tutaj mam dwa koła, zaznaczam oba elementy i klikam wycinanie, czyli małe koło wycięło otwór w elemencie, na którym się znajdowało. W tym krótkim filmie udało mi się przedstawić wszystkie metody czy wszystkie funkcje programu w temacie kształtowania elementów. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.